Dudek siedział na dachu. Dudek siedział na dachu i spoglądał przez lupę. Wtem się księżyc odwrócił.
i pokazał mu Dudek siedział na dachu i spoglądał przez lupę. Wtem się księżyc odwrócił i pokazał mu Dudek siedział na dachu i spoglądał przez lupę. Wtem się księżyc odwrócił i pokazał mu Dudek siedział na dachu i spoglądał przez lupę. Wtem się księżyc odwrócił i pokazał mu Dudek siedział na dachu i spoglądał przez lupę. Wtem się księżyc odwrócił i pokazał mu Dudek siedział na dachu i spoglądał przez lupę. Wtem się księżyc odwrócił i pokazał mu Dudek siedział.
Mój łokieć. Mój łokieć widziany przez pryzmat uczucia był to raz biały, gładki, dziewiczy szpic spływający w cieplejsze tony ramienia.
To znów przy biernie opuszczonej ręce mały dołek, cichy zakątek, boczna kaplica mojego ciała. Poza tym jestem podobna do każdej innej córki emerytowanego majora, wychowywanej przez kochającą matkę w podmiejskim kotarzu. Jak inne gładzę czasem łokieć, zamyślona. Jak inne wcześniej nauczyłam się.